Ja mam tablet, albo
No pewno.
mam filmik z telewizorem i tak.
No.
Kogoś Iwano przytrzymać ten rower.
Daj mi. Ja nagrywam dwa.
Nagrywaj.
I żeś mi rozrzucił się. Biegasz, biegasz, kopiesz ustami.
Ehe, na pewno.
No to widziałeś, nie?
Ty! Mamie! Śmieciu!
Śmieci.
Grześku, tutaj pan nie sprząta ulicy?
Nie, nie podpuszczaj go.
Ulica to nie moja działka, no. Ulica to nie chce kierowca sprząta, jak nie chce gumy złapać.
O chuj.
A tutaj dzieci chodzą, niemowlaki na morzu latają, to mówię, to jest
No. A jakiej muzyki słuchasz?
Wszystko polo.
A za, za, zacytujesz coś?
Zaśpiewać coś?
No.
Poszła Kasia na jagody, poszła ciemny las. Prosił ją tam żołnierz młody, czy mi dupy dasz. Jak mu dała obce słowa, kurwa, miałem lepszą od ciebie.
<laughs> O chujej. A jeszcze lepsze coś umiesz?
A,
Jesteś szalona.
wojskową, taką ci zademonstruję.
No to dawaj.
Ale głos będzie?
Będzie głos.
Przyjedź, mamo, na przysięgę. Zaproszenie wysłał się, czy ci wyrosła złodzieja, przyjedź, zobacz moja krew. Czy ci wyrosła złodzieja, przyjedź, zobacz moja krew. O, mamy, proszę, mamy to i chłopak malowany. To posprzątam, bo ja dzisiaj tego nie przyjdę.
Ej, ej, pa jakie płuca zapierdalają.
Dobra. Chuj.
A jesteś szalona.
Ja wojsku.
A umiesz jesteś szalona?
Jesteś szalona.
Leciał do mnie na kraty. Biały gołąbek przed laty. Spojrzał na nędzne me szaty. Ze smutkiem odleciał. Ja w miłość dzisiaj nie wierzę, bo miłość to dzisiaj zwierzę. Ono ci wszystko zabierze. Zostawi smutek sam. Hej, by nie serca wolności. Muszę się stanąć purpury. Jak będą były pioruny, niech mi ją wiesie we mury. Jak będą były granaty, niech mi ją wiesie ze kraty.
Kurwa, mać, ja nie mogę.
A co jeszcze powiesz o songach?
Nie daj mi.
Pana.
Ja już nie mogę, jestem na koniec.
No super!
Nie. Nie sprząta.
Dawaj, Grzesiu, powiedz coś o sobie.
Dawaj, weź to!
Teraz mi sfilmuj dupę.
A ja
A mam dupę, tak?
Zgrabną masz zajebiście.
Zgrabną mam dupę.
No nie.
Bubeńkę.
Tylko...
Jeszcze, jeszcze sfilmuj dom, jak ta firanką obserwuję, co ja robię.
Nie ma po co.
Dawaj.
nie widziałem, że pan
Krysia by pękła, wiesz, ja bym zobaczył taką scenę.
A czemu panią obrażasz?
No bo to jest rura jeszcze.
W ogóle go.
Ale nieładnie tak sąsiadkę obrażać.
Ojej.
No tak.
Ona mnie obraziła na cztery miesiące.
Czyli?
Trzy razy odjebałem do, do sprawy sankcji. Cztery miesiące, trzy i miesiąc przedłużony. Cztery. I ze sprawy wybiegłem.
Aj! Nie.
Co pan jeszcze ciekawego powie, jak tam sprzątanie idzie?
Nic nie powiem. Jak posprzątam, to idę. Jak ktoś z was postawi browarek, to się idę.
A co, kasy nie masz?
Nie mam.
To musisz coś skołować.
No i już całowałem.
Okno se sprzedaj.
Już złom wywiozłem, jeszcze mi został.
Że co?
Jakby to było oczyszczone, to co w torbie miałem z powrotem, to jeszcze bym miał sześć złotych. W sumie bym miał jedenaście. A tak to wystarczyło na pakiet
Co?
Czy można głośniej?
papierosów.
Co głośniej.
I nie wiem, jak ten kurna baran tam wytrzyma pięćdziesiąt groszy.
Tak.
pięć złotych. Muszą być po pięćdziesiąt groszy może. Ja bym nie. No, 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 no. To w końcu się zdenerwuję do domu. Już, już. Ale za dużo to nie zrobię.
Łuta, nie bój się.
Panie mi się zobaczy.
Wejdź hoła z tego, ej. Hoła, bo zasłaniasz mi.
Panie mi się zobaczy, wiecie. Chciałbym
<laughs> Ej, nie już tutaj, bo ja już mogę, kurwa.
Szkołki w ogóle.
który się przebiegł do tego kociuka tam. No, bo mnie noga boli. Weź na rower, na rower weź.
A to musisz sami.
Nie.
A rower nie działa, zepsuty.
Zobaczysz. Moja jest. Weź zabierz tam do tego.